Halo, halo, witam wszystkich, a dzisiaj krótki filmik z krótkiego rally, które jak zobaczycie pójdzie bardzo dobrze na naszą korzyść. Przy okazji chciałem powiedzieć i w ogóle ten filmik tak trochę robić, żeby sprawdzić moje nowe intro. Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podoba. Jeżeli się podoba, przypnijcie jakiegoś lajka, może jakąś subskrypcję, bo teraz już wszystkie odcinki postaram się, żeby były w ten sposób oprawione, tak? Mam nadzieję, że dzięki temu będzie się jeszcze milej te odcinki oglądać, także będziemy, e, będę teraz wracał z innymi rzeczami. Nasze K V K, jak widzicie, cały czas żyje, cały czas coś się dzieje. Wczoraj był naprawdę dzień szalony, dzisiaj też rano, e, dzieje się z wszystkich stron, także naprawdę i wojna, i dyplomacja, wszystko po prostu idzie mocno w ruch. Także to, to K V K wydaje mi się będzie emocjonujące chyba w każdym, e, w każdym wymiarze. No ale zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tutaj wychodzimy trochę, e, spoza bram, czyli, e, staramy się wysprzątać trochę forty przeciwnika. No i, e, wybudowaliśmy flagę. Oni tutaj zbytnio się nie bronią. My wychodzimy większą ilością marszy. No i tutaj zobaczymy zaraz, idzie rally na fort. Także, y, był tam chyba tylko Y S S i Charles Martel, niewiele ponad milion jednostek, a naprzeciw nim Boudica, zdaje się już tam dwa miliony sześćset jednostek. Także tutaj wynik tej potyczki mógł być tylko jeden. Widzimy, że same numery, e, te białe już są naprawdę mocno na niekorzyść, natomiast kiedy zobaczymy, o, teraz widzimy, jakie jest uderzenie od umiejętności i jak szybko garnizon zaczął znikać w oczach. No, walka nie trwała długo. Zaraz sobie zobaczymy raport, jak to wyglądało. Liczby są naprawdę świetne, tak, widzimy. Natomiast zobaczymy, że w środku były głównie jednostki tier cztery, tak, także tutaj jeszcze to jakby wzmacnia ten, e, ten raport, tak, że tutaj mieliśmy jednostki tier cztery. U nas, e, na pewno też się jakieś zdarzyły, ale jednak głównie tier pięć. To tyle, dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć.